998 25 51 zgłasza wyjazd. Udajemy się dwoma zastępami. Pali się jakiś tam budynek mieszkalny. Dokładnie nie wiem, co tam jest. Oj, niebezpieczna sytuacja wynikła. 998 25 51 na miejscu.
Unit 1 to dispatch. Unit 1 approaching scene.
Za chwilę sytuacja.
Dispatch to all.
To jest, chłopaki, węże.
Okay, boss. 360 check complete.
Jedynka, dwójka.
Yes, sir. Hold on, boss. I'll be with you in a minute.
Okej. Gaśnicy nie chcę.
Fly line ready to go, boss.
Ja sobie wezmę łom. Ty chłopak, chłopak, chłopak z trzecim.
Yes, sir. I'm on.
Także gaśnica.
I've got your back, boss.
Co tu widać? Co tu widać?
I've got your back, boss.
Idziesz za mną, czy bierzesz tą osobę? Ty miałeś osobę wziąć. Ja sobie tutaj opanuję tą całą sytuację. Podetniemy bezpieczniki. A tu sobie wybijemy okno i wejdziemy sobie do domu.
I'm on it.
Słuchaj, dwójka, wynieś osobę poszkodowaną i przekaż medykom.
Yes, Commander.
Wybijemy sobie następne okno. Oj, tu będzie niebezpiecznie, ale musimy ewakuować tę osobę. A, zdążyłem. Po co żeś tam, chłopie, wlazł?
Victim is safe.
Nie miałeś tam wchodzić. Przekazujemy osobę poszkodowaną medykom.
I'm with you.
I cyk, odkładamy, bierzemy sprzęt do gaszenia. Bierzemy wąż, podłączamy i idziemy gasić.
Don't forget, we've got victims in there.
Oddaj mnie to. Złącz. No i wchodzimy niziutko.
Dwójeczka, wyważ drzwi. I uwaga na to, uwaga. A ekipa, wchodzimy, wchodzimy, gasimy, gasimy to.
It's over, boss. Yes, Commander. I'm on it.
Musimy to szybko opanować.
I've got your back, boss.
Szybciej, wszyscy podają wodę, wszyscy. Elegancko. O. I tutaj, i tutaj. Coś się wali, ale to nic ważnego. Pomieszczenie po pomieszczeniu w trzech. O! Tego się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem. I wychodzimy z budynku, idziemy przekazać osobę kolejną. Nie spodziewałem się tego w ogóle, że tam będzie jeszcze jedna osoba. Ekipa taka jak my, to znajdzie wszystkich. I kolejna osoba przekazana medykom. Chyba na pewno już ostatnia. A ty gdzie tu łazisz za mną? Do budynku. Dobrze, że znaleźliśmy. No czasami tak bywa, że podczas akcji znajduje się jeszcze gdzieś tam osoba. Ważne, że znaleźliśmy tą osobę. Mamy tą osobę przekazaną zespołowi. Oni się tam nią zajmą. A my będziemy gasić dalej. Cichutko. No, ogień jest niebezpieczny. Ale na taką ekipę, jak my tutaj jesteśmy, tyle osób, to na spokojnie tutaj. Chłopaki, wychodzimy. Akcja zakończona z sukcesem. Do widzenia.